Dziewiąta. Jezus upada po raz trzeci. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu, i błogosławimy Tobie, żeś przez święty krzyż Twój świat odkupić raczył.
Kłaniamy się Panie Jezu, i błogosławimy Tobie, żeś przez święty krzyż swój świat odkupić raczył.
Ten upadek będzie ich ostatnim klęknięciem przed majestatem śmierci w niemieckich mundurach. Las Piaśnicki zna tragedię ludzką. Poznał też oblicze śmierci tak wielu sprawiedliwych. Nie wierzysz, dobry człowieku, tu modlący się za Polaków, Kaszubów, że tak było? To posłuchaj tej ciszy, zapamiętaj ptaki, których śpiewu nie słychać. Tędy kroczyło zło, kiedy oni klęczeli i ostatnią modlitwę Pana Wszechstworzenia przywoływali. A ty, siostro Alicjo, też uklękłaś razem z nimi, bo tak zawsze czyniłaś, kiedy modliłaś się do Boga naszego, który jest w niebie. To był kolejny upadek Jezusa. Jego święte ciało jeszcze raz ugięło się pod naszymi grzechami. Chrystusowi jakże ciąży nasza pycha, nasze zarozumialstwo, a także pogarda względem drugiego człowieka. Ten upadek pozwala zrozumieć mój i twój ciężar tego krzyża, bo nie chodzi tu o wagę drzewa, do którego miało być przybite ciało naszego Pana. Tu chodzi o wielki ciężar naszych niegodziwości i upadków. Krzyż, pod którym Jezus upadł po raz trzeci, oblepiony jest wszystkimi moimi grzechami, który za nas cierpiał rany.
Za nas cierpiał rany.